Tłumaczenie kursu Harvard C S pięćdziesiąt wykonane zostało przez CodeGym.
All right, so just for now, even if that's a lot of code, let's consider now higher level takeaways from this, just so that we can then motivate an alternative approach that allows us to stitch together somewhat fancier data structures instead.
Sporo tego kodu. Skupmy się na szczegółach, by omówić alternatywne podejścia, które pozwolą nam pozszywać wymyślniejsze struktury danych.
So in general, a data structure is just a programming construct in C, C plus plus, Java, Python.
Struktura danych to konstrukt programowania w C, C plus plus, Javie czy Pythonie.
You'll see them in different languages over the remainder of the term that allow you to store information differently in com- your computer's memory.
Znajdziecie ją w różnych językach. Struktura pozwala przechowywać informacje na różne sposoby w pamięci komputera.
In C, everything we're about to do today is thanks to these three features of C.
Wszystko, co dzisiaj omawialiśmy, jest możliwe dzięki tym trzem funkcjom w C.
So even though this might feel like a lot of syntax, everything we do today boils down to three pieces of syntax that you have seen before.
Składnia może być trochę zagmatwana, ale dzisiejsze operacje możliwe są dzięki trzem elementom, które już znacie.
Struct.
Struct to słowo, które pozwala tworzyć w C struktury.
This, recall, was a keyword in C that allows you to create your own structure. For instance, a couple weeks ago, we created a person structure who had a name and a number.
Niedawno tworzyliśmy strukturę osoby, która miała imię i numer.
And that gives us our own data type that is structured to contain two values like name and number.
Dzięki temu powstał nowy typ danych, które zawierały dwie wartości, czyli imię i numer.
Uh, you use structures as well for the problem set involving bitmaps, the bitmap header, and so forth.
Struktur używamy w kontekście bitmap, nagłówków, bitmap i tak dalej.
Those were data structures as well.
To też są struktury danych.
What do we use the dot notation for, just to be clear?
Do czego używamy kropki?
And you definitely use this when manipulating red and green and blue pixels recently.
Ostatnio korzystaliśmy z niej do manipulowania pikselami R G B.
Yeah? Exactly, to access a property of a structure.
Kropka daje dostęp do właściwości struktury.
So if you want to get at a person's name or get at a person's number, you use the variable's name and then a dot operator to get inside of that data structure.
Jeśli chcemy uzyskać imię lub numer osoby, używamy zmiennej, a potem operatora, czyli kropki, by dostać się do struktury danych.
So we've seen that before.
To już znacie.
Then last week, and again today, you see this star operator, which can kind of mean different things in different contexts, but it's always related here to memory as of last week.
Ostatnio też omówiliśmy gwiazdkę. To operator, który oznacza co innego w różnych kontekstach, ale zawsze odnosi się do pamięci.
This is the dereference operator that allows you to go to a chunk of memory by way of this thing called the pointer.
Ten operator wyłuskania pozwala przejść do kawałka pamięci dzięki wskaźnikowi.
So even if today feels like a bit of that fire hose, and again, per my email, this is where things now begin to level off, realize that it all boils down to first principles, or if you will, sort of three scratch-like puzzle pieces that we're now going to assemble into more interesting solutions to problems.
Sporo tych informacji, ale od dzisiaj rzeczy nabierają większego sensu. Chodzi o tę pierwotną zasadę, o te puzzle ze Scratcha, które teraz będziemy układać w ciekawsze rozwiązania problemów.
So allow me to introduce something called a linked list.
Teraz opowiem Wam o listach.
A linked list, as we'll see, is going to be allow you to store a list of values.
Te struktury pozwalają przechowywać wartości.
Now, an array allows you to store a list of values, but what are some of the downsides with an array?
Tablica pozwala przechowywać listę wartości, ale jakie są tego minusy?
Well, an array is a fixed chunk of memory, and if you want to resize that array to add more values to it, what do you have to do?
Tablica to ustalony blok pamięci. Co musimy zrobić, by zmienić rozmiar tablicy w celu dodania wartości?
Well, you minimally have to allocate more memory.
Musimy zarezerwować więcej pamięci i skopiować wartości ze starej na nową.
You need to copy all of those values from old to new, and then you can go about your business. Now, realloc is a function that makes that a little simpler, but realloc is doing the exact same legwork that I was doing between the lockers of copying values, freeing memory, and so forth.
Realloc ułatwia nam tę procedurę. Robi to samo co ja, gdy przenosiłem wartości z szafki do szafki.
So it needs to be done, and that's why insertion into an array is going to be big O of n, because it might take you that much time to copy the whole array into a new space.
Te kroki są konieczne. Dlatego też wstawianie do tablicy wyniesie O N, bo tyle nam zajmie kopiowanie całej tablicy do nowej przestrzeni.
So that feels kind of suboptimal, right?
To mało optymalna metoda.
Arrays can be slow in that sense.
Tablice są tu powolne.
But what was the appeal of an array?
Ale co jest pozytywne w tablicach?
Like, what's good about arrays? Because we don't want to abandon them entirely.
Nie chcemy z nich rezygnować.
Yeah.
You can index into them really easily, not only syntactically with the square brackets, but you have constant time access.
Można je łatwo indeksować, nie tylko za pomocą nawiasów kwadratowych. Mamy do nich ciągły dostęp zwany dostępem bezpośrednim, czyli możemy natychmiast przeskoczyć do nawiasu jeden lub dwa.
This is known as random access. And it's not random in the sense that you just end up who knows where. You can just jump to bracket zero or one or two instantly.
Fizycznie zajęło mi to dłużej, ale komputer może przeskakiwać do zero, jeden, dwa, trzy błyskawicznie.
It took me, the human, more time because I had to physically walk, but a computer is going to be able to jump to zero, one, two, three instantly. And so arrays are super fast, and they lend themselves to things like binary search, as we've seen now for some time.
Tablice są bardzo szybkie i korzystają z wyszukiwania binarnego.
But what if we use the canvas that is our computer's memory like a little more cleverly, right?
A jeśli chcemy sprytniej użyć pamięci naszego komputera? Nie musimy wrzucać rzeczy jednej obok drugiej z nadzieją, że będzie na nie pamięć.
We don't have to just plop things next to each other, next to each other, next to each other, and then hope for the best, hope that there's still more memory, back to back to back.
Może da się to zrobić sprytniej.
What if we instead are a bit more clever about it?
Załóżmy, że chcemy przechować liczbę jeden, która znajduje się pod adresem zero x jeden dwa trzy.
And suppose we want to store the number one, and that happens to be at address oh x one two three. It's arbitrary, but recall from last week that every byte of memory in your computer is stored somewhere.
Każdy bajt w naszym komputerze jest gdzieś przechowywany.
So let's propose that one is stored at oh x one two three.
Załóżmy, że jeden znajduje się pod zero x jeden dwa trzy, przedstawia tablicę o rozmiarze jeden i chcemy dodać kolejną wartość do tablicy.
Suppose now that this represents an array of size one, and you want to add a second value to this array, or let's start calling things more generally a list.
Nazwijmy to ogólnie listą wartości.
A list, like in the real world, is just a list of values.
Lista ma rozmiar jeden.
This list is of size one. Now, maybe there's a lot of Emmas in this memory that are getting in the way, but suppose that there is some free space a little lower in your computer's memory over there.
Być może Emma zajmuje w pamięci sporo miejsca. Załóżmy, że gdzieś na dole znajduje się trochę wolnego miejsca.
So it's not here, it's not here, whoops.
Na obrazku kwadraty są puste, ale załóżmy, że są zajęte.
It's not available here or here or here. There's other stuff there. But suppose the computer does have some available memory over here in which you can store the number two, just because.
Komputer ma na dole trochę wolnej pamięci, tam możemy przechować dwójkę. Adres to zero x cztery pięć sześć.
And that address happens to be four five six.
Na koniec chcemy przechować trzecią wartość, a najbliższa wolna lokalizacja jest jeszcze niżej.
Finally, you want to store a third value, and it turns out that the nearest possible location is down here, number three. That happens to be at address oh x seven eight nine.
Adres to zero x siedem osiem dziewięć.
So this is not an array by definition, because the one, the two, the three are not contiguous, back to back to back.
To nie jest tablica, bo jeden, dwa i trzy nie sąsiadują ze sobą jedna po drugiej.
You cannot use square bracket notation here.
Tutaj nie możemy użyć nawiasów kwadratowych, bo te wymagają, by wartości znajdowały się obok siebie tak jak szafki.
Square bracket notation requires per week two that all of your values be next to each other, just like the lockers here. This picture, where one is over here, two is over here, three is over here, is more like, oh, maybe this is oh x one two three, maybe this is oh x four five six, maybe this is oh x seven eight nine.
Ten obrazek pokazuje, że wartości są w różnych miejscach. Adresy mogłyby być w różnych szafkach. Wszystko dlatego, że te przypadkowe miejsca są dostępne w pamięci naszego komputera.
They're kind of all over the place. And that's just because that's what's available in your computer's memory. But what if I get a little extravagant and I start to use not just one chunk of memory to store each value, like one, two, three.
Będę trochę rozrzutny. Nie chcę tylko jednego bloku pamięci do przechowania moich wartości.
What if I go ahead and give myself twice as much memory, just to give myself some flexibility?
Dam sobie dwa razy więcej pamięci, by mieć więcej elastyczności.
So I now conceptually use this chunk of memory to represent one, this chunk to represent two, this chunk to represent three.
Teraz mam trzy różne kawałki pamięci dla swoich wartości. Tylko do czego użyć drugich połówek tych pamięci?
But you know what I'm going to use the latter half of each of those chunks for? Any thoughts?
Kto wie?
An address to the next chunk of memory.
Do adresu kolejnego kawałka pamięci.
So for instance, if my goal is to keep this list sorted, so I want conceptually to have a list that stores one, two, three, why don't I use this as sort of a, a map or a breadcrumb, if you will, that points to the next chunk of memory?
Moim celem jest przechowanie listy, a ta ma przechować wartości jeden, dwa, trzy. W pustych kwadratach zostawię mapę lub okruszki, które wskazują do kolejnego kawałka pamięci i analogicznie z resztą.
And why don't I use this chunk of memory to point at the next one? And then this chunk of memory, you know what?
Na końcu potrzebuję specjalnej wartości, która powie mi, że nie ma już niczego na liście.
I just need a special value here. What would be a good arbitrary way to say, mm-mm, there's nothing more in the list?
To się nazywa null.
It's something called Null. And this technically is different from backslash zero, which is a char.
To nie to samo co backslash zero, które jest charem.
This is something called, uh, well, this is in hexadecimal zero.
Tak wygląda w systemie szesnastkowym zero.
Now, starting today, and we saw this super briefly last week, this is N U L L with two L's.
Ostatnio o tym wspominałem. To jest null przez dwa L na końcu.
This was stupid left hand not really talking to right hand.
Null, czyli backslash zero, to char.
N U L is backslash zero, which is a char.
Null to wskaźnik.
N U L L is a pointer, but it, they both equal zero underneath the hood.
Oba terminy oznaczają zero.
So you just store a special value that says that's it for the list.
Zatem potrzebujemy wartości, która określi koniec listy.
Now, last week I proposed who really cares where things are in memory.
Ostatnio mówiłem, że nie obchodzi nas lokalizacja rzeczy w pamięci.
So today let's do that again. Let's just use pointers drawn as arrows in this artist's rendition to say this list of numbers one, two, three is now linked.
Dlatego na obrazku narysowałem strzałki, które łączą ze sobą listę wartości jeden, dwa, trzy.
A linked list is just a data structure containing multiple chunks of memory that are somehow linked together.
Lista to struktura danych, która zwiera bloki pamięci, a te są ze sobą połączone.
And it's underneath the hood, so to speak, they're just linked together by way of pointers.
Połączenie jest możliwe dzięki wskaźnikom.
And the price we pay is that rather than now in a linked list storing just the numbers one, two, three, which we could have in an array, now you have to store twice as much information, one, two, three, as well as three pointers, two of which are in use, the other of which is ready to go if I want to add something to this list.
Jaką cenę za to płacimy? Liczby jeden, dwa, trzy mogłyby być w tablicy, ale tutaj musimy przechować dwa razy więcej informacji. jeden, dwa, trzy oraz trzy wskaźniki. Dwa z nich są używane, trzeci jest gotowy, jeśli chcę dodać coś do listy.
So this is to say we can now contain, create structures that look like this in the computer's memory just by using this new feature of pointers.
Teraz możemy tworzyć struktury, które wyglądają w ten sposób dzięki nowej funkcji wskaźników.
What might these structures look like individually?
Jak wyglądają takie struktury indywidualnie?
Well, any one of these numbers has two fields, it seems.
Wszystkie liczby mają po dwa pola.
One is an integer.
Jedno z nich to liczba całkowita, drugie pole nazwiemy następne, ale możemy je nazwać jak chcemy.
We'll call it number. And then there's another field here that let's call next by convention, but we could call it anything we want. It's just another chunk of memory that's pointing to the next element in the list.
To blok pamięci, który wskazuje kolejny element na liście.
Well, a couple weeks ago, we introduced persons, and a person had a name and a number.
Niedawno omawialiśmy osoby, które miały imiona i numery.
That's not relevant today because we're not dealing with names and numbers.
To nie jest dziś ważne, bo mamy do czynienia tylko z liczbami całkowitymi.
We're just dealing with integers. So let me propose that we back that up and still use the same syntax as a couple of weeks ago.
Ale możemy skorzystać ze składni, której niedawno używaliśmy.
But instead of defining a person, let's call this rectangle a node.
Zamiast definiowania osoby nazwijmy nasz prostokąt node, czyli węzeł.
So this is a term of art in computer science.
W informatyce węzłem określa się koncept prostokąta, bloku pamięci, której używamy do różnych celów.
Node, N O D E, just represents this uh, rectangle, uh, this rectangular concept, a chunk of memory that you're using for interesting purposes.
Na diagramie węzeł ma kształt drzewa.
It's sort of a, a node in a graph, if familiar from math. But what do I want this node to store?
Co ma przechować mój węzeł?
Well, let me go ahead and store a couple of things in it.
Kilka rzeczy. Najpierw liczbę, a tą będzie int.
One, a number, and that's just going to be an int, and I'm going to go ahead and call it number. And then any guesses as to what the second field should be declared as?
Co jeszcze powinienem zadeklarować?
We want, I want to call it next, just because that's conventional.
Te dane nazwę następne, ale co to może być?
What should its data type be?
Jak myślicie?
Any thoughts? Yeah, and back. A pointer, and a pointer to what, would you say?
Wskaźnik. Tylko do czego?
The, a pointer to the next number, and not quite the next number per se, because now we have not numbers only, we now have nodes.
Będzie to wskaźnik nie do kolejnej liczby, bo teraz mamy nie tylko liczby, ale i węzły.
So those three yellow boxes, one, two, three, those are now nodes, I would say.
Te trzy prostokąty na obrazku to nasze węzły.
So you know what? Let's go ahead and call this node star.
Będzie to node gwiazdka.
But you can't technically quite do this.
Ale to za mało.
It turns out that C recall takes you super literally.
Język C bierze wszystko dosłownie.
And notice, if you read this code top to bottom, left to right, at which point in the story does the word node come into Existence?
Gdy przeskanujemy kod, kiedy pojawia się node?
Like, not until the very last line.
Dopiero w ostatnim wierszu.
That's where we mentioned person. This is where we mentioned node.
Wcześniej była tu osoba, dziś mamy węzeł.
So unfortunately, you can't use a node inside of a node because it literally doesn't exist in the computer's mind until two lines later.
Niestety nie możemy użyć węzła w środku innego węzła, bo ten istnieje w świadomości komputera dopiero dwa wiersze dalej.
So there's an alternative here. There is a solution.
Mamy na to rozwiązanie.
It's a little more verbose.
Trochę przydługie.
Instead of just saying typedef struct, you actually say typedef struct node.
Zamiast typedef struct wpiszemy def struct node.
Just add the word that you want to use.
Dodajemy słowo, którego chcemy użyć.
And now down here, you can say struct node star next.
Potem na dole wpisujemy struct node next.
It's kind of like a workaround. This is the way C works, but this is the exact same idea.
To swego rodzaju obejście, ale tak to działa w C.
This means that any node in the data structure, any yellow rectangular box, has a number and a pointer, and that pointer, by definition, is a pointer to a node structure.
To ten sam koncept. Każda struktura danych typu węzeł ma liczbę i wskaźnik, a ten wskazuje węzeł. Musimy to rozpisać, bo pojedynczy zapis node pojawia się dopiero na dole kodu.
We just have to express it more verbosely here because the shorthand notation node doesn't exist until the bottom. It's just sort of an annoying reality.
Składnia jest trochę irytująca.
All right. Any questions on that definition of struct?
Czy są jakieś pytania?
Yeah? Do you have to put node twice?
Czy trzeba wypisywać node dwa razy?
Um, you don't have to put node twice.
Nie.
You can actually use any word here you want.
Na górze możemy wstawić jakiekolwiek słowo.
Um, you could call this X or Y or Z, but then you're going to have to make this be struct X or struct Y or struct Z.
Może też być x, y lub z, ale wtedy trzeba zamienić na struct x, y lub z.
By convention, I would just reuse the same term.
Na dole użyłbym tego samego słowa.
So this is the formal name for this structure.
To jest formalna nazwa naszej struktury, czyli węzeł.
It is a struct node.
Na dole mamy nick tej struktury o nazwie node.
This is the nickname for the structure, more succinctly, node. And that's what typedef does.
Tym zajmuje się typedef.
It gives you an alias from struct node to just node, just because it's easier to type elsewhere in the program.
Podaje nam alias węzła, czyli node. W ten sposób łatwiej wpisać go w innych częściach programu.
Other questions?
Inne pytania?
All right, so what can we do now with this structure?
Co możemy zrobić z tą strukturą?
Well, let's go ahead and build something up here.
Zbudujmy coś.
All right, so this is about as scary as the code gets today.
Groźniej z kodem już dzisiaj nie będzie.
We'll focus primarily on features and concepts hereafter, but let's take a tour through one implementation of the same idea of a linked list.
Skupimy się na obrazkach i konceptach. Spójrzcie, jak wygląda implementacja konceptu listy.
How would we go about representing a linked list initially?
Jak przedstawić listę? Pierwotnie lista jest pusta.
Well, initially the list is empty, and if you want to represent something that's empty, we minimally need something.
By przedstawić pustkę, jednak coś musimy mieć, więc narysowałem puste pole.
So let me draw it as this, this empty box, and this is just a pointer to a node, I claim.
To jest wskaźnik do węzła.
So how do I implement the notion of a linked list that has no numbers in it yet?
Jak zaimplementować listę, która nie ma jeszcze liczby?
Well, why don't we just use this, which I could implement as follows.
Użyję tego zapisu. Node gwiazdka list równe null.
Node star, and I'm going to call it list, but then set it equal to null. Right? If there's no numbers available, there's no one, there's no two, there's no three, I should at least have a variable that uh, connotes there is no list.
Jeśli nie mamy żadnych liczb, powinienem mieć przynajmniej zmienną, która mówi, że nie ma listy. W przypadku braku wartości należy przechować zero, a od zeszłego tygodnia wiemy, że to się nazywa null.
And the easiest way to do that is in the absence of a value, store zero, which has this new nickname as of last week in this called null. So this variable here represents this picture here.
Ta zmienna przedstawia ten obrazek.
And notice there's no numbers because the list is empty.
Nie mamy tu żadnych liczb, bo lista jest pusta.
But we do initialize it to null so that we don't think that there's an arrow pointing to some specific chunk of memory yet, because there isn't yet.
Jej wartość początkowa to null. By nikt nie pomyślał, że jest jakaś strzałka, która wskazuje blok pamięci.
Now, suppose I want to go ahead and insert a number into this list.
Jeszcze jej nie ma. Załóżmy, że chcę do listy wstawić liczbę dwa.
Suppose I want to insert the number two. I can't just allocate space for two now.
Nie mogę zarezerwować dla niej miejsca.
I have to allocate space for two and that pointer, otherwise known together as a, a node, per the previous slide.
Muszę zarezerwować miejsce dla dwójki i wskaźnika, czyli węzła.
So how do I go about doing this?
Jak to zrobić?
Well, in code, I can borrow the same technique that we've used a couple times now, even though it's uglier than some past approaches.
Mogę skorzystać z metody, którą już znamy. Malloc, a potem liczba całkowita. Ile bajtów potrzebujemy?
Malloc, then an integer. How many bytes do you want? I don't know how big a node is.
Nie wiem, jak duży jest węzeł.
I could probably do the math and add up uh, the, the integer and then the pointer.
Mogę dodać liczbę całkowitą do wskaźnika.
But you know what?
Size of node is just going to answer that question for me.
Rozmiar węzła da mi odpowiedź.
So this returns a chunk of memory that's big enough to store a node.
Ten zapis zwróci mi blok pamięci, który pomieści węzeł.
And I'm going to store that just for temporarily in a variable called n, n for node, and that's going to just be a temporary variable, if you will.
Tymczasowo przechowam go w tymczasowej zmiennej n. Jest tu kilka nowych rzeczy, ale robimy to, co wcześniej.
So again, even though there's some new stuff going on here, this is just like before.
Wtedy chciałem zarezerwować liczbę całkowitą.
Previously, I wanted to allocate an integer. Now I want more than an integer. I want an actual node.
Teraz zrobię to samo z węzłem.
And malloc returns an address, which means I must assign it to a variable.
Malloc zwraca adres, czyli muszę go przypisać do zmiennej.
That's an address on the left-hand side. All right, what should I always do?
To adres po lewej stronie. O czym powinienem pamiętać?
And slight spoiler, because I clicked ahead a moment ago. Um, actually, no, we're going to forge ahead here.
Takiego paskudztwa jeszcze nie widzieliście.
This is the ugliest thing we'll see. What is the second line of code doing here?
Czym się zajmuje drugi wiersz kodu?
What's going on here, do you think?
Jak wam się wydaje?
Yeah, what do you think? It is. It's setting the number of that node to two.
Ustawiliśmy liczbę węzła na dwa.
But why this crazy syntax, which we've never used before?
Skąd ta dziwna składnia, której nigdy wcześniej nie używaliśmy?
Well, star n, we did see last week, that just means go there.
Gwiazdka n oznacza pójście w jakieś miejsce.
The parentheses are just necessary for order of operations so that the compiler knows, OK, first go there, and then once you're there, what do you want to get access to?
Nawiasy są potrzebne do kolejności operacji. Kompilator najpierw pójdzie we wskazane miejsce, do czego otrzyma dostęp?
The number field. So you use the same dot notation.
Do pola liczby.
So it's super ugly, but it's just doing two different things that we've seen in isolation.
Stąd ta kropka. Brzydko to wygląda, ale kod wykona teraz dwie operacje.
Go to the address in n, which is that chunk of memory, and then access the number field and set it equal to two.
Pójdzie do adresu n, czyli tego bloku pamięci, potem ma dostęp do pola liczby i ustawia je na dwa.
Fortunately, C has some syntactic sugar, an easier, prettier way of doing this, and it happens to look wonderfully like the actual thing we keep drawing, this arrow notation.
Na szczęście w C istnieje lukier składniowy, który upiększy nasz kod. Będzie cudownie jak na obrazku. Mamy zatem strzałkę.
So if you ever see and you ever write this notation in C, and I'm pretty sure this is the last new syntax we'll see, this arrow, this very sort of, you know, hackish arrow where you hit a hyphen and then a greater than sign, this means the exact same thing as this.
Strzałka to ostatnia nowość, jaką poznamy. Strzałkę tworzymy za pomocą myślnika i znaku większości. Oznacza to samo, co gwiazdka n. Nawiasy są brzydkie. Strzałka wygląda ładniej i przypomina obrazek.
This is just annoying to type. It's ugly to look at. This is just slightly more pretty. And frankly, it's, it's reminiscent of the pictures we've been drawing with the arrows pointing left and right. What's the next thing I want to do?
Co dalej?
After allocating this new node for the number two, what do I want to put as well in that node?
Zarezerwowałem węzeł dla dwójki. Co jeszcze muszę wstawić do węzła?
Oh, sorry, a little louder.
Możesz głośniej?
The address of the next node, but there is no next node yet, so what value could I use as a placeholder?
Adres kolejnego węzła. Jeszcze go nie mamy. Jakiej wartości użyć jako wypełniacza?
Null. And so indeed, I'm going to do this arrow notation as well.
Null. Tak właśnie zrobię.
You never need to do the star and then the dot and the parentheses.
Ponownie wrzucę strzałkę zamiast nawiasów.
Everyone just writes the code like this in the real world.
Wszyscy na świecie zapisują kod w ten sposób. Czyli n strzałka next równe null.
So n arrow next gets null. That now gives me, uh, whoops, that now gives me that picture we were drawing.
Teraz mamy te same informacje, co na obrazku.
But again, sanity check. If you ever use malloc, you should always check the return value.
Jeśli używamy malloc, zawsze należy sprawdzić zwracaną wartość.
So just to be super precise, let me go ahead and add a couple more lines of code that just check if n is not null, go ahead and do the following.
Dodam kilka wierszy kodu, by sprawdzić, że jeśli n nie równa się null, program musi podjąć działanie.
Uh, conversely, I could check if n is null and then just exit or return depending on where I'm using this code.
Mógłbym to sprawdzić, a potem wyjść lub wrócić w zależności od tego, gdzie znajduje się w kodzie.
But you don't want to touch n and use this arrow notation unless you're sure n is not null.
Lepiej nie ruszać n i korzystać ze strzałki, chyba że jesteście pewni, iż n nie równa się null.
So what have I just done? My picture now looks like this.
Teraz mój obrazek wygląda tak.
But this, of course, is not a linked list because there's no linkage going on.
To nie jest lista, bo nie ma żadnego połączenia.
I really need to do the equivalent of pointing an arrow from this, uh, this pointer to this structure.
Potrzebuję teraz strzałki, która będzie wskazywać tę strukturę.
I need to implement an arrow that looks like this.
Jak to zrobić?
So how can we go about implementing that in code?
Na obrazku widzicie, jak to będzie wyglądać.
Well, let me propose that this is what it ultimately looks like.
Jak stworzyć taką listę?
We just need to draw that arrow. How do I Do that? Well, it's as simple as this.
Prosta sprawa.
If list is a variable, and it's previously initialized to null, that's just a placeholder, and n is my temporary variable storing the new node, it suffices to say, well, list should not be null anymore.
Jeśli lista jest zmienną, a n to zmienna tymczasowa, która przechowuje nowy węzeł, wystarczy, że lista nie jest już null. Powinna równać się z adresem bloku pamięci, który zarezerwowałem.
It should literally equal the address of that chunk of memory I just allocated.
Stąd ten obrazek na naszym komputerze.
And that's how we get this picture now inside of the computer. Now let me do a couple of more operations.
Wykonam kilka dodatkowych operacji.
Suppose I want to add to the list the number four.
Jak dodać do listy liczbę cztery?
How do I add the number four? Well, the number four is inside of its own node, so I have to go back to code like this.
Czwórka znajduje się we własnym węźle. Muszę wrócić do kodu i zarezerwować kolejny blok pamięci, który przechowa czwórkę.
I need to allocate another node that installs the number four there, but that's not all. You don't want to just create the node because it's otherwise out there in no man's land, so to speak.
Ale to nie wszystko. Nie możemy od tak stworzyć węzła, bo znajdzie się na ziemi niczyjej.
You now need to add the arrow. But now it gets a little non-obvious how you update the arrows, right?
Muszę dodać strzałkę. Tylko w jaki sposób zaktualizować strzałki?
Because I don't want to update list to point at four, because that's going to sort of orphan, so to speak, number two, and it's just going to float away conceptually.
Nie chcę, by lista wskazywała czwórkę, bo wtedy osieroci dwójkę i czwórka ta sobie odpłynie.
I really want to update two's pointer to four.
Muszę zaktualizować wskaźnik dwójki, która wskaże czwórkę.
So how can I do that?
Jak to zrobić?
Well, you know what I can do is I can kind of follow these breadcrumbs.
Będę podążał za okruszkami.
If I declare a temporary pointer, and I'll do it using uh, a little extravagantly last week, like this little pointer notation.
Zadeklaruję tymczasowy wskaźnik. Skorzystam z pomocy wizualnej.
If I'm a variable called temp, T M P, I can go ahead and point at the same thing that list is pointing at.
Jeśli ja jestem zmienną temp, mogę wskazać to samo, co wskazuje lista.
And I'm going to check, is this next value null?
Potem sprawdzam, czy wartość to null.
If it is, I found the end of the list.
Jeśli tak, to znalazłem koniec listy.
So really, I can follow that arrow.
Podążam za strzałką, teraz znajduję się we wskaźniku null i rysuję strzałkę.
Now I know that I'm at a null pointer. So now I just want to draw this number up here. And I accidentally advanced the screen.
Trochę przyspieszyłem na ekranie.
I want to actually uh, draw this arrow up here.
Jak stworzyć tę strzałkę?
So how do we go about doing that? Whoops. How do we go about doing that?
Spójrzcie na kod.
Well, the code there might look like this.
Jeśli chcę wskazać węzeł, tak jak zrobiłem to rękawicą,
So if I want to point at a node, as I just did with the big fuzzy hand, I can just initialize this pointer to equal whatever the list itself is pointing at.
mogę ustawić wartość początkową wskaźnika tak, by była równa temu, co wskazuje lista.
Then I can do like a while loop. And it's a little weird looking because I'm using some of my new syntax, but this is just asking the question, while the next field I'm pointing at is not null, go ahead and follow it.
Potem wrzucam pętlę. Dziwnie wygląda, bo korzystam z nowej składni. Gdy pole, które wskazuje, nie jest null, idź dalej.
So again, this is as complicated as the syntax today will get, but this is just saying whatever I'm pointing at, point specifically at the next field.
Bardziej skomplikowanej składni dziś już nie będzie. Zapisałem w kodzie, by komputer wskazał następne pole obok tego, które wskazuje ja.
While it is not null, go ahead and update yourself to point at whatever it is pointing at.
Jeśli polem nie jest null, następuje automatyczna aktualizacja i wskazanie tego, co wskazuje to pole.
So if I advance to the next slide here, this is like I'm initially pointing at two.
Spójrzmy na obrazek. Wskazuje na dwójkę.
I see an arrow. I'm going to follow that arrow.
Podążam za strzałką.
I'm going to follow that arrow. So however big the list is, I just keep moving my temporary pointer to follow these breadcrumbs until I hit null.
Bez względu na rozmiar listy przesuwam tymczasowy wskaźnik, by podążał za okruszkami, aż trafię na null.
So here in the story, let me propose that we add another number, five.
Tutaj dodałem kolejną liczbę.
And five, of course, if we keep it sorted, it's got to go over here.
Piątka, jak reszta liczb, jest rozrzucona w pamięci komputera.
And again, they're all over my computer's memory. They're not in a perfectly straight line because who knows where there's available space.
Liczby nie układają się idealnie, bo nie wiem, gdzie mam wolne miejsce.
But now that I found this, I want to go ahead and create one more pointer using code very similar to what we just saw.
Dotarłem do czwórki, więc stworzę kolejny wskaźnik za pomocą kodu, który widzieliście.
But now lastly, let's do one more here at the beginning and then one more in the middle and see what can go wrong.
Wrzućmy coś na początek i środek i sprawdźmy, co może pójść nie tak.
What is worrisome about one if we actually want to store this list in sorted order?
Co was martwi w jedynce, jeśli chcielibyśmy przechować uporządkowaną listę? O czym powinienem pamiętać?
What might I be mindful of now? If the goal is to insert one into this, this linked list.
Chcę wrzucić do listy jedynkę?
Any thoughts?
Jak myślicie?
What do I want to do first? Well, you know what?
Co powinienem najpierw zrobić?
Let me go ahead and just point, well, you know what?
Jeśli lista ma być uporządkowana, jedynka musi trafić na początek.
It's obviously got to go at the start of the list if I want to keep it sorted so that the arrows eventually go from left to right.
Strzałki będą układać się od lewej do prawej.
So let me go ahead and just use code like this to allocate the new node.
Za pomocą kodu zarezerwuję nowy węzeł, a strzałkę umieszczę w ten sposób.
And then let me go ahead and just move that arrow like this. This is wrong, even though we've not seen the code for it.
To jest błąd. Nie musicie nawet widzieć kodu.
But why is this wrong?
Tylko dlaczego?
Yeah. I'm orphaning two, four, five.
Osierociłem dwa, cztery, pięć.
In what sense?
W jakim sensie?
I mean, literally in my program, the only variables and uh, the variables I have are those you see on the board here.
Dostępne zmienne w moim programie to te, które widzicie na obrazku. Jeśli nic nie wskazuje na dwójkę, nieważne, że dwójka wskazuje na czwórkę, a ta na piątkę.
So if nothing is pointing at two anymore, it doesn't matter that two is pointing to four and four is pointing at five. We have orphaned two and transitively four and five.
Osierociłem dwójkę, a tym samym czwórkę i piątkę.
So those are just lost.
Zostały zgubione.
That is a memory leak. If you recall using Valgrind and getting yelled at by Valgrind because you're leaking memory, it might be because, yes, you've forgotten to free memory, or worse, you might have completely forgotten where the memory is that you were using.
Doszło do przecieku pamięci. Ostatnio korzystaliśmy z Valgrind, który komunikował o przeciekającej pamięci. Może zapomnieliśmy zwolnić pamięć, a może zapomnieliśmy, gdzie jest pamięć, której używaliśmy.
And by definition of Uh, of your own code, you can never access that memory again.
Kod napisany jest w taki sposób, że do tej pamięci nie mamy już dostępu.
You've asked the computer for it, but you're never able to get it back because you have no variable for remembering where it is.
Prosiliśmy o nią, ale nie mieliśmy zmiennej, która pamiętałaby jej lokalizację.
So we don't want to do that. We instead want to do this probably.
Czyli nie tędy droga. Najpierw jedynka powinna wskazywać na dwójkę.
Let's point one to two first, which is kind of redundant.
Trochę bez sensu, bo mamy dwa początki listy.
Right now we have sort of conflicting beginnings of the list, but once one is pointing to two, what can you next update?
Co zrobić, gdy jedynka wskazuje na dwójkę? Lista powinna wskazywać jedynkę.
List to point at one. And you can do this in code if you'd like, really with just two steps.
Tę operację można wykonać w kodzie w dwóch krokach.
You can update the next field of your new node, which is the one representing one that I just allocated, and you can initialize it to point at whatever list is pointing at.
Możemy zaktualizować kolejne pole nowego węzła, na przykład jedynki, którą przed chwilą zarezerwowałem. Pole może wskazywać to, co wskazuje jedynka.
So if you want this thing to point at the same thing that this thing was pointing at, you literally just say in code, n arrow next equals whatever list is pointing at, and then you say the list should equal n itself.
By w kodzie było to, co widzicie na obrazku, wpisujemy n strzałka next równa list. Potem dopisujemy, że lista jest równa n.
And again, you'll see in section this week and in the upcoming problems that actual opportunities to apply these kinds of lines of code, but those are the kinds of thought processes that you should be mindful of.
Wkrótce zobaczycie, że będziecie mieć mnóstwo okazji do stosowania tego typu wierszy w kodzie. To są procesy myślenia, na które powinniście zwracać uwagę.
Now, three is the only one that's particularly annoying.
Trójka jest wyjątkowo irytująca.
We won't look at the code for this. If we actually want to put something in sorted order in the middle of the list, let's just consider conceptually what's got to happen.
Nie będziemy przy niej zaglądać do kodu. Sprawdźmy, co się stanie, jeśli zechcę wrzucić coś do środka listy.
We've got to allocate memory for the node. We then need to update what?
Musimy zarezerwować pamięć dla węzła.
We probably don't want to point to at three for the exact same reason you identified.
Dwójka nie powinna wskazywać trójki, bo wtedy osierocilibyśmy czwórkę i piątkę, co powinniśmy uaktualnić na początek.
We then orphan four and five. So what should we update first, conceptually? Update three to four, so it's going to look like this.
Trójkę do czwórki.
And now we can update two to three.
Potem dwójkę do trójki.
And I'm going to wave my hand at the code for this only because there's multiple steps now.
Nie będziemy zaglądać do kodu, bo wykonaliśmy kilka kroków.
You have to probably have some kind of loop that iterates over the existing list, finds the appropriate location using less than or greater than, trying to find the right spot.
Tu przyda się jakaś pętla, która nadpisze istniejącą listę i znajdzie odpowiednią lokalizację. Na koniec zabawa ze wskaźnikami.
And then you have to manipulate the pointers to do that.
Tego typu zbiory problemów poznacie później, ale wszystko sprowadza się do pętli, sprawdzania nierówności i aktualizacji wskaźników.
You won't need to do something as complicated as that for the upcoming problem set five, but it is just boiling down to some loops, some inequality checks, and then some updates of the pointers. But it's easier generally to add stuff at the end, and even easier to add things at the beginning, especially if you don't care about maintaining any kind of sorted order.
Łatwo jest dodać coś na koniec, a jeszcze łatwiej na początek, zwłaszcza gdy nie dbamy o porządek.
Whew. Any questions on that?
Są jakieś pytania?
Yeah.
Um, back to the beginning, like the code you had, what's the difference between Star and like a like a pointer n of type node.
A pointer n of type.
Wskaźnik typu N.
Let me scroll back to the code here.
Muszę wrócić do kodu.
OK, so this is malloc is going to give us a chunk of memory that's big enough to store a node.
Malloc daje nam blok pamięci, która przechowa węzeł.
Whoops.
Node gwiazdka n daje nam wskaźnik, czyli adres węzła.
Node star n gives us a pointer that is the address of a node. And therefore, we're going to assign the return value of malloc to that variable so that n effectively represents a chunk of memory that's big enough to store a node.
Dalej przypisujemy zwróconą wartość malloc zmiennej n, by przedstawiała blok pamięci, który przechowa węzeł.
So so n is a node, not a pointer.
N to wskaźnik do węzła, inaczej node gwiazdka.
N is a, no, uh, is a pointer to a node. N is a node star or a pointer to a node. And what does that mean? N is the address of a node.
Co to znaczy? N to adres węzła, co ma sens, bo malloc zwraca adres.
And that should make sense because malloc returns the address. But this is why we're now using arrow notation.
Dlatego teraz używamy strzałek.
N is not a node. You can't do n dot number and n dot next.
N nie jest węzłem. Nie możemy użyć n i kropki. Musimy wstawić gwiazdkę i dopiero kropkę.
You have to do the star thing and then the dot, or more succinctly now, you do n arrow number and n arrow next.
A teraz zapisujemy to strzałką.
Tłumaczenia i nagrania głosowe wykładów udostępniane są dzięki uprzejmości CodeGym, serwisu internetowego poświęconego nauce programowania.